Szekspir. Sztuka Szekspira znana była już w roku 1598. Przedstawia historię wielkiej miłości Romea i Julii. Ich postacie oraz cała powieść zapisała się w historii jako symbol wszechogarniającej miłości na przekór światu, ale także miłości idealnej, wiecznej, przekraczającej granice życia i śmierci. Scena pierwsza. Jak Romeo poznał Julię. Balkon. Rozkojarzony Romeo nie zwrócił nawet uwagi na to, że przed chwilą groziło mu niebezpieczeństwo ze strony Tybalta. Nie może skupić swoich myśli, ponieważ zajmuje je postać, którą spostrzegł. Nie zdaje sobie jednak sprawy, że dziewczyną tą jest Julia z domu Kapulet. Romeo podchodzi, by porozmawiać z nią. Jednak w końcu przychodzi po Julię niania, która wzywa ją do matki.
Giulia, è il tempo per te. Tua madre ti sta aspettando. Credo che non vogliamo far arrabbiare la signora Capulet.
Julia z nianią odchodzi. Romeo patrzy za nimi. W tym momencie Romeo zdaje sobie sprawę, że zakochał się w dziewczynie, która pochodzi z wrogiego rodu. Będąc w szoku, wypowiada słynne słowa.
La mia vita è nelle mani del mio nemico.
Gdy Julia i niania znalazły się już na osobności, ta wyjaśnia jej, z kim poznała się dziewczyna.
Per amor di Dio, Giulia, sai con chi hai appena parlato? Era Romeo.
Oh sì, era meraviglioso Romeo.
Romeo della famiglia Montecca.
Io pensavo prima che era uno sconosciuto, come l'amore l'avevo conosciuto troppo tardi. Come la sorte si era vendicata su di me, devo amaro oggetto di odio.
Scena trzecia, scena balkonowa. Jest noc. Romeo przeskakuje przez mur i idzie w głąb ogrodu. Zauważa stającą na balkonie Julię, która mówi sama do siebie.
Mio Dio Romeo, mi ama come io lo amo? Rispondi per favore. Ti prego anche che rinunci al suo cognome e se lui sarebbe disposto a farlo io farò lo stesso.
Romeo wyskakuje zza krzaka. Zaczynają rozmawiać. Ta przestraszona ostrzega go.
Ti ammazzerebbero se ti avessero visto.
Se dovrebbero ammazzarmi mentre tu mi stai guardando che lo fanno.
Kochankowie wyznają sobie miłość. Julia jednak nie jest przekonana co do uczuć Romea. Ten, żeby ją przekonać, obiecuje, że się z nią ożeni. Na następny dzień ma jej dostarczyć list, w którym według oczekiwań Julii ma się znaleźć data i miejsce ich ślubu. Julia wraca do pokoju, Romeo ucieka.
Scena czwarta. Romeo i ojciec Laurenty. Następnego dnia Romeo udaje się do ojca Laurentego. Mówi mu, że kocha Julię z domu Capulet i prosi, by udzielił im ślubu. Ojciec Laurenty jest w szoku, ale życzy młodym zakochanym dużo szczęścia i obieca pomoc. Ojciec Laurenty ma nadzieję, że nadchodzące wydarzenia sprawią, że między skłóconymi rodzinami zapanuje pokój. Scena piąta. List. Romeo wraz z Benvolio i Mercutio czekają na nianię Julii, która pojawia się, by Romeo przekazał dla niej list. W liście zawiera się informacja, że jeszcze tego samego dnia po południu Julia ma się zjawić w kościele, gdzie ojciec Laurenty udzieli ślubu zakochanym. Scena szósta. Misja niani. Niania pędzi z listem od Romea do domu Capuletów, żeby jak najszybciej dostarczyć go Julii. W domu droczy się z nią, ale chwilę później oddaje jej list.
Ecco la carta da tuo adorato Romeo.
Scena siódma. Ślub. Romeo, Julia, ojciec Laurenty i niania stoją przed kaplicą. Tam odbywają się zaślubiny.
Da questo momento siete marito e moglie.
Scena ósma. Mercutio. W czasie, gdy Romeo i Julia biorą ślub, nie mający o tym pojęcia przyjaciele Romea, Mercutio i Benvolio, spacerują, zastanawiając się, czy spotkają dzisiaj któregoś z Capuletów. Nagle zjawia się Tybalt z rodziny Capulet. Między chłopcami od razu dochodzi do bójki. W którymś momencie zjawia się Romeo. Tybalt, zazdrosny o Julię, wyzywa go na pojedynek. Jednak do walki zamiast Romea staje Mercutio. Mercutio zostaje trafiony szablą i jest mocno ranny. Przyjaciele przynoszą go do domu. Tybalt ucieka. Romeo zostaje sam, załamany. Na scenę wchodzi Benvolio. Scena dziewiąta. Zemsta. Gdy Romeo usłyszał, że Mercutio nie żyje, wpada we wściekłość. Biegnie za nim, gotowy Do najgorszych czynów. Dogania Tybalta. Tamten przestraszony nie wie, co robić. Romeo zabija Tybalta. A wszystko to widziała pani Capulet, która domaga się kary dla Romea.
Pretendo che mandano Romeo a esilio.
I tak Romeo został wygnany. Scena 10. Julia dowiaduje się o losie Romea. Niania Julii biegnie do jej pokoju, by opowiedzieć, co spotkało dziewczynę. Co spotkało Romea. Julia na początku przestraszona myśli, że Romeo nie żyje. Jednak później niania mówi, że umarł Tybalt.
Oh Giulia, è successa una disgrazia. Tybalt è morto dalle mani di Romeo. Signora Capulet pretende che lo mandano.
Allora essendo, signorina, sono la vedova.
Scena 11. Wizyta u ojca Laurentego. Romeo czeka na wyrok wygnania u ojca Laurentego. Ten przychodzi i oznajmia mu, że został on skazany na wygnanie. Romeo stwierdza, że to gorsze niż śmierć.
È peggiore della morte.
Romeo próbuje popełnić samobójstwo, przebić się sztyletem. Na szczęście w porę powstrzymuje go niania. Ojciec Laurenty, wrażliwy na cierpienie młodego Romea, wymyśla plan. Romeo musi udać się teraz do Julii, by się z nią pożegnać. Następnie udać się na wygnanie do Mantui, a we właściwym czasie ojciec Laurenty ogłosi, że Romeo i Julia pobrali się, a to pogodzi skłócone rodziny. Scena 12. Tymczasem w domu Capuletów. Późnym wieczorem tego samego dnia w domu Capuletów zjawia się hrabia Paris. Jest on z bardzo dobrej rodziny, bardzo bogaty, więc ojciec Julii postanawia wydać ją za niego. Ślub ma się odbyć w najbliższy czwartek, jednak nie będzie to huczne widowisko ze względu na to, że rodzina nadal tkwi w żałobie po śmierci Tybalta. Scena 13. Drugi pomysł ojca Laurentego. Zrozpaczona Julia nie ma zamiaru wyrzec się miłości do Romea. Udaje się do ojca Laurentego prosić go o pomoc. Ten proponuje jej, by w dzień ślubu wypiła miksturę, dzięki której zapadnie w sen. Ojciec Laurenty prezentuje Julii magiczny napój.
Quanto bevi, ti addormenti come se fossi morta.
W tym czasie Romeo przybędzie do Werony i zabierze śpiącą Julię. I razem uciekną do Mantui. Julia bierze flakonik z miksturą i tym samym akceptuje plan ojca Laurentego, po czym odchodzi. Scena 14. Sypialnia Julii. Julia w przeddzień ślubu prosi nianię o to, by zostawiła ją samą. Nadchodzi moment, by wypić miksturę od ojca Laurentego. Jednak w tym czasie Julia wpada w wątpliwości. W razie czego bierze ze sobą sztylet.
Po czym wypija miksturę.
Per te, amore mio, brindisi, salvezza o.
Kiedy matka Julii i niania odkrywają, że Julia nie żyje, ogarnia je rozpacz. Następnie przynoszą ją do kaplicy. W tym czasie przybiega Romeo. Zastaje tam Parysa, który przyszedł, by złożyć kwiaty na grobie niedoszłej żony. Mężczyźni wpadają w bójkę, Romeo zabija Parysa. Podchodzi do ciała Julii.
Giulia, Giulia!
Bezzwłocznie robi to, co postanowił. Wypija truciznę. Umiera. Po chwili Julia budzi się ze snu. Romeo leży bez życia. Julia wyjmuje sztylet i przeszywa nim swoją pierś. W tym czasie w kaplicy pojawia się ojciec Laurenty, ojciec Eskalus, a także przedstawiciele obu rodów, matka Julii i ojciec Romea. Ojciec Eskalus oskarża o to, co się stało, obie rodziny.
Guardate, Montague, che succede per colpa vostra. Ecco davanti a voi la punizione delle opere.
Nad ciałami kochanków dochodzi do pojednania obu skłóconych rodzin. Pani Kapulet i pan Monteki podają sobie ręce. I tak dochodzi do zakończenia starego sporu między rodzinami. Koniec sztuki. Scenariusz Magdalena Jóźwiak, klasa trzecia F.